Cześć, jestem Agata. W sieci pewnie znasz mnie jako Pozytywna28. Co ja tutaj dzisiaj robię? Szczerze mówiąc, nie mam bladego pojęcia, ale wymyśliłam sobie, że założę kanał na YouTubie. Więc serdecznie zapraszam Cię na moją nową przygodę. A tutaj czeka na nas kalendarz adwentowy. Mam nadzieję, że wszystko fajnie pójdzie i będziemy mogli go wspólnie otwierać. Zdecydowałam się na kalendarz adwentowy od Rituals, a właściwie wybrał go dla mnie mój mąż i mam nadzieję, że będę bardzo zadowolona z jego zawartości. Jak widzicie, kochani, wymyśliłam sobie to nagrywanie na YouTubie, ale jest jeden mały problem. Mianowicie nie mam fajnego aparatu, no bo niestety lustrzanka jest i ciężka, no i szczerze mówiąc, jakość nagrania też chyba nie do końca mnie zadowala. Wszystko jest takie, nie wiem, mało plastyczne, ale się staram. Dzisiaj taka stylóweczka, czyli Golfik z F&F, stare jak świat ogrodniczki z Reserved i kapcie z CCC, a mianowicie Dizzy. A tutaj widzicie naszego kwiatka, tutaj drugi, które niestety nie doczekały się jak na razie żadnej osłonki, bo niestety, ale zamknęli nam mrówkę, a w Pepco jakoś ostatnio kiepsko z osłonkami na doniczki. Jeżeli macie jakiś fajny pomysł, gdzie możemy dostać na dany moment jakieś fajne osłonki, to dajcie znać, koniecznie. Kochani, wiecie co jest zabawne z tym kalendarzem adwentowym? Że ja go nawet nie otworzyłam z opakowania, a to dlatego, żeby mnie po prostu nie kusiło i żeby nie zaglądać, co jest w środku, jaka zawartość, jakie kosmetyki, czego się mogę spodziewać. Jestem ciekawa, czy wy też już się nie możecie doczekać otwierania kalendarza, w ogóle całego tego klimatu świątecznego i tak jak ja trzymacie je zapakowane, czy jednak ciekawość wygrała. Kochani, pewnie będziecie ciekawi, co to za kolor na moich ustach i już Wam pokazuję, bo to mój nowy nabytek. A to oczywiście nie i nic innego jak szminka z Maka. Już Wam pokazuję, co to za kolor. Nie wiem, czy złapię nam fokus, ale jest to odcień Twig, kremowe wykończenie.
Tak to jest, jak się nagrywa swojego pierwszego vloga. Przepiękny, kremowy dzienniak, troszeczkę mocniejszy. To jest coś pomiędzy brązem a czerwienią, ale wygląda bardzo, bardzo ładnie. Tak, kochani, siedzę na podłodze, ale to jest moje ulubione miejsce i chciałam Wam pokazać fantastyczną książkę. Właściwie tak mi się wydaje, że fantastyczną książkę, bo jeszcze jej nie przeczytałam. Oczywiście jest to moja już trzecia książka Karoliny Cwaliny z serii Sexy zaczyna się w głowie i to jest książka o samoakceptacji, samoświadomości i seksualności. I jeżeli obserwujecie mojego bloga, obserwujecie mój Instagram, wiecie, że ja jakieś, no już kilka dobrych lat temu przeszłam ogromną metamorfozę i to pod względem wizerunkowym, ale też pod względem tego, co siedzi w mojej głowie, a właściwie siedziało. A to wszystko dzięki blogowi. Jestem pewniejsza siebie, wiem, że mogę osiągnąć wszystko, na przykład właśnie to, co teraz robię. Kilka lat temu marzyłam o założeniu własnego kanału na YouTube. Szczerze mówiąc, przymierzałam się do tego, ale no nie wychodziło. Próbuję po raz kolejny. No i zobaczymy, może tym razem wyjdzie. A to książka, którą stwierdziłam, że muszę mieć, muszę przeczytać, muszę sobie znowu trochę poukładać w głowie, bo tego nigdy nie jest za wiele. W książce mamy też bardzo fajne zadania. No myślę, że jak przeczytam, to powiem Wam o niej trochę więcej, a na chwilę obecną tylko taka mała wzmianka. Ale uważam, że to będzie naprawdę coś super. I z tego, co się orientuję, Karolina już gdzieś ma pomysły na kolejną książkę i szczerze mówiąc jestem pewna, że kolejną też kupię. Ciąg dalszy mojego wyzwania YouTube'owego. Właśnie ściągam jakiś program do obróbki filmów, tak więc życzcie mi powodzenia, a właściwie jeżeli to oglądacie, to znaczy, że nie wyszło najgorzej i dałam radę. Ale na chwilę obecną odrobinę mnie to przeraża, ale uparłam się, rzuciłam sobie takie wyzwanie i sprawdźmy, co z tego wyjdzie.
Słuchajcie, my tu gadu gadu, a ja nie pokazywałam Wam jeszcze moich nowych paznokci, a uważam, że są przepiękne. Ale efekt ciężko jest oddać, więc mam nadzieję, że cokolwiek widać. Delikatny odcień nude i marmurek na dwóch palcach. Mam nadzieję, że cokolwiek było widać na tym nagraniu, z tego względu, że w moim aparacie nie ma podglądu i nagrywam dla Was totalnie w ciemno. Tak więc życzcie mi serio powodzenia z tą zabawą w YouTube'a. Chyba że mój mąż się nade mną zlituje i kupi mi nowy aparat. Drogi mężu, weź to pod uwagę. Kochani, prawdopodobnie na poprzednim nagraniu nie było nic kompletnie widać, więc tutaj Wam pokazuję. Jest delikatny marmurek. No, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że widzicie cokolwiek na tym nagraniu. No dobra, kochani, ja już chyba na dzisiaj kończę dla Was to nagrywanie. Mam nadzieję, że ten vlog ujrzy światło dzienne i jeżeli go dodałam, to koniecznie dajcie znać, jak mi poszło, czy nadaje się tutaj na YouTube i czy próbujemy dalej, czy to jednak nie ma sensu. Ale myślę, że nie wyszło najgorzej, ale tak naprawdę Wasz feedback mi tutaj jest potrzebny, czy to ma sens, czy jednak nie. No nic, na dzisiaj to koniec. Dajcie znać, jak mi poszło i czy bawimy się dalej. Miłego wieczoru, miłego popołudnia, miłego dnia, w zależności od czasu, kiedy to oglądaliście. Buziaki, pa!